Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Rozmawiamy sobie dzisiaj o półwyspie Westerplatte. Powiedzieliśmy sobie już, jak powstał i o bitwie, która w tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku na terenie półwyspu się odbyła. To teraz może parę słów o jego historii dziewiętnastowiecznej. W dziewiętnastym wieku pojawia się taka idea turystyki, jaką znamy dzisiaj, że można pojechać nad morze tylko po to, żeby być nad morzem, że można odpoczywać, co wcześniej nie było takie oczywiste. No, szlachta, możni tego świata faktycznie wyjeżdżali na tak zwane urlopy, na wakacje, natomiast przeciętni ludzie nie mieli takich atrakcji. Ale wiek dziewiętnasty to wiek bardzo wielu zmian, w tym również w mentalności i świadomości społecznej. Wtedy to też popularyzuje się idea turystyki, wypoczynków wśród, wśród przeciętnych obywateli. Wiele osób może sobie pozwolić na wyjazd nad morze, między innymi dlatego, że masowo powstają publiczne kurorty. Największym kurortem oczywiście tutaj na Pomorzu to jest Sopot, ale o samym Sopocie to pewnie jeszcze innym razem sobie porozmawiamy. W związku z taką świadomością społeczną na Westerplatte również tworzy się mały kurort turystyczny, letniskowe domki, restauracje. Wszystko, czego potrzeba kuracjuszom i turystom do pobytu nad morzem. I tak klaruje się dziewiętnastowieczna historia tego półwyspu. Czas pełen zmian, zmian i zagospodarowania tego terenu w formie kąpieliska. Na Westerplatte powstaje potężne molo, które swego czasu nawet było większe niż to w Sopocie. Molo na Westerplatte liczyło sobie ponad osiemset metrów długości. A przypomnę tylko, że obecnie najdłuższe drewniane molo na świecie, czyli molo w Sopocie, ma pięćset dwanaście metrów długości. Domki letniskowe i kuracyjne, które powstawały na Westerplatte, pozwalały wielu osobom w ciszy i spokoju odpocząć, jednocześnie będąc stosunkowo blisko Gdańska, ale i daleko na tyle, aby uniknąć zgiełku miejskiego. Na początku dwudziestego wieku zostaje tam zbudowany mały fort. Jeżeli chodzi o czas dwudziestolecia międzywojennego, to okazuje się, że na początku dwudziestego wieku na Westerplatte powstał fort zbudowany jeszcze podczas zaboru pruskiego. Fort ten okaże się przydatny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Historia dwudziestolecia międzywojennego i tego, co działo się z Półwyspem, również jest bardzo ciekawa. No bo po pierwszej wojnie światowej wracają tutaj kuracjusze, wracają tutaj urlopowicze, jeżeli można by to tak dzisiejszym językiem określić. Jednocześnie Polska czyni starania o to, aby mieć dostęp do portu w Gdańsku. Historię Gdańska jako wolnego miasta pewnie też kiedyś sobie omówimy, ale dzisiaj nie będziemy na to poświęcać większej ilości czasu. Odradzająca się Polska po pierwszej wojnie światowej dostała gwarancję o dostępie do morza i portu. Do morza wywalczyliśmy sobie sto czterdzieści kilometrów linii brzegowej, ale w tych stu czterdziestu kilometrach nie ma żadnego dużego portu. Jedyny duży port w okolicy to Gdańsk. Gdańsk, który w tamtym czasie staje się wolnym miastem. Mieliśmy przywilej korzystania z portu w wolnym mieście, no ale ta współpraca, delikatnie mówiąc, się nam nie układała. Ksiądz Stanisław Adamski, zarządzający Związkiem Spółek Zarobkowych i Gospodarczych, wykupuje Półwysep Westerplatte, ale Niemcy też nie bardzo chcieli sprzedawać ziemię Polakom, więc trzeba było się posłużyć, użyjmy tutaj takiego słowa slangowego jak słup. Trzeba było się posłużyć jakimś słupem, czyli kimś, kto widnieje na papierze, kimś, kto niby wszystkim zarządza, ale de facto robi to w imieniu człowieka, którego wynajmuje do takiej roboty. No to też wykupywano stopniowo działki na Westerplatte poprzez transakcje z Kaszubami, ludźmi z Pomorza, którzy mieli niemiecko brzmiące nazwiska. Inicjatorem wykupu działek na Westerplatte był Mieczysław Jałowiecki, pierwszy przedstawiciel rządu Rzeczypospolitej w wolnym mieście Gdańsku. Tyle na dziś. Pewnie spodziewaliście się, że będę mówił o oblężeniu Westerplatte tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale to temat na inny odcinek. Za dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.